Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku na moim kanale z Chapters Interaktywnych Historii z Pięknej i Miliardera, rozdział czwarty. No i jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku no dziwnie to się skończyło i miałam takie jedno wielkie... No, dosłownie tak. No ale to, to już mniejsza o to. Jestem ciekawa, kiedy ta reklama się skończy, bo szczerze, chcecie sponsorzy i chcecie zarabiać, to dajcie nam więcej jakby reklam i diaksów za to, no to jakby wtedy więcej osób będzie oglądać, nie? Ale po co więcej diaksów? Gdzie tam? Komu to? Po co? Akurat w kontekście tej aplikacji widzę, że nie ma tak dużego zużycia, chociaż <clears throat> to jest moje spostrzeżenie na podstawie pierwszych trzech rozdziałów, a to są no, pierwsze trzy z dwudziestu, więc może być jeszcze dużo, dużo. Dobra. Już nie przedłużam, lecimy. Jesteś w salonie Jasona i ciągniesz jego bezwładne ciało na kanapę. Jedną ręką udało ci się zadzwonić po lekarza rodziny Hollowayów, ale teraz musisz go położyć. <clears throat> Jason? Niezgrabnie kładziesz Jasona na kanapę. Dzwonek do drzwi rozbrzmiewa dokładnie w tym momencie, w którym podnosisz jego nogę. Nie reaguje na nic. Całkiem opadł. To na pewno lekarz. Otwierasz drzwi i wpuszczasz doktora Fostera. Biegnie do Jasona i sprawdza jego puls. Okej. Kiedy to się stało? Jakieś trzydzieści minut temu, tuż przed tym, jak do pana zadzwoniłam. Dobrze, że od razu zadzwoniłaś. Mm, może co się dzieje? To wygląda na skrajne przemęczenie. To z pewnością wina nerwów. Miał ostatnio dużo stresu? Cóż, od kilku tygodni pracował nad fuzją. <clears throat> Przypominasz sobie jego rozpromienioną twarz i jak zgasła, gdy stracił przytomność. Dzisiaj ją sfinalizował. Był taki szczęśliwy. Nie miałam pojęcia, że jest przepracowany. Zbyt ciężko pracował przez ostatnie miesiące. W końcu dopadły go konsekwencje. No, tak to zazwyczaj bywa. Cieszę się, że tu jesteś, by pomóc mu z bliźniakami. Jason porusza się i obraca na bok. Lepiej zabierzmy go do łóżka, zanim zbyt się rozgości na tej kanapie. Wraz z lekarzem bierzecie go pod ramiona i zanosicie do jego sypialni. Wow! Po kijku mu tak wielka sypialnia, tam u góry widzę, że się sporo kurzu może nazbierać. Hehe. Delikatnie układasz go na łóżku. To powinno wystarczyć. Zadbaj o to, żeby trochę odpoczął. I nie pozwól mu jutro pracować. Czemu on jest taki radosny? <laughs> Myśli pan, że mnie posłucha? Doktor Foster tłumi śmiech i kiwa głową. Proszę mu powiedzieć, że to zalecenie lekarza. Doktor Foster wychodzi, również chcesz opuścić pokój, ale zauważasz yy, stróżki potu na czole Jasona. Boże. O nie, pewnie rośnie mu temperatura. Musiał, musi ochłonąć, a ten garnitur tylko pogarsza sprawę. Mm.
Dobra, ściągnę z niego marynarkę, chociaż ten ręcznik też by się przydał. Podchodzisz do jego łóżka i sięgasz do marynarki. Palce ci się trzęsą. Dawaj, April, weź się w garść. Pociągasz za marynarkę i podnosisz jedną ręką jego głowę, zsuwając mu rękawy z ramion. Luzujesz jego krawat i ściągasz mu go z szyi, po czym rozpinasz dwa górne guziki jego koszuli. Gdy zbliżasz się do kołnierzyka, twój nadgarstek chwyta dłoń. Obracasz głowę i zauważasz patrzącego na ciebie Jasona. No już sam sobie poradzę. Ma chrapliwy głos. Właśnie o tym mówię. Karetka przyjechała. Ała, aż mi uszy zabolały. Ma chrapliwy głos, który sprawia, że stajesz się świadoma każdego ruchu. Przepraszam, pomyślałam, że może ci być gorąco z powodu gorączki. Wiem, dziękuję. Puszczę twoją rękę, a ty szybko wychodzisz z pokoju. I słusznie. Następnego dnia wstajesz wcześnie rano, wdzięczna losowi, że bliźniaki i Jason wciąż śpią. Uwielbiam mieć trochę, yy, mieć trochę czasu dla siebie, zanim zacznie się szaleństwo. Mam nadzieję, że tego nie słychać, ale coś się stało, bo jest więcej karetek i może straż pożarna? Już nie rozróżniam tych wszystkich dźwięków, ale może jakiś wypadek, stłuczka, kto wie. Oby tylko stłuczka, bo wypadek to jest moment, kiedy to jest zdarz- właśnie taka jakby stłuczka, zdarzenie, w którym ktoś yy, doznaje poważnego uszczerbku na zdrowiu albo trwałego, coś takiego jest. Zastanawiasz się, czy zaparzyć sobie kawę, gdy słyszysz telefon dzwoniący w biurze Jasona. O nie, muszę go odebrać, zanim... Głośny płacz w pokoju dzieci potwierdza twoje najgorsze obawy. Dzwonek telefonu obudził, obudził Dafnę. No cóż. Dzieckiem byś się poszła zająć, a nie telefonem. Biegniesz do biura i chwytasz telefon. Halo? Gdzie jest pan Holloway? Ech, Janice jest taka niemiła. Odpowiem grzecznie. Nie wolno się na nikim wyżywać. Hej, Janice, co u ciebie? Nie mam czasu na pogaduszki, niańko. Daj pana Hollowaya do słuchawki. Źle się czuję, odpoczywa. Krzyki z pokoju dziecięcego przybierają na sile, gdy Tanner dołącza do płaczu Dafny. Okej, wiem, że jesteś tylko opiekunką, więc pewnie tego nie rozumiesz, ale to pilne. Dasz pana Hollowaya do telefonu czy nie? Czego nie rozumiesz w tym, że jest chory? Nie zamierzam. April? Podnosisz wzrok i widzisz Jasona w drzwiach. Wygląda lepiej, ale wciąż wydaje się zmęczony. Pozwól mi z nią porozmawiać. Jason... Powinieneś być w łóżku? Doktor wyraźnie powiedział, że masz dziś odpoczywać. Tylko powiem jej, co ma zrobić. Z niechęcią podajesz mu telefon. Lepiej wyglądasz. I lepiej się czuję. Dzięki, że się mną zajęłaś. Nie ma za co. Przechodzisz koło Jasona w kierunku drzwi, ale zatrzymuje cię, łapiąc za łokieć. Przeprowadź dzieci do mojej sypialni, zaraz tam będę. Kiwasz głową, nie ufając swojemu głosowi, gdy czujesz jego dotyk. Puszcza cię i wychodzisz. Maybe lepiej. Hm.
Zanosisz bliźnięta do sypialni Jasona i sadzasz je na łóżku. Dzieci przestały płakać, ale policzki mają mokre od łez. Łkają i wyciągają do ciebie rączki. O, chyba płaczą dalej. Biedne maluszki, wystraszył was ten telefon? Strasznie wrażliwe. Siadasz na brzegu łóżka i pochylasz się do nich. Nie są już małe, żeby byle jaki dźwięk je mógł tak, wiecie, wytrącać. Dzieci muszą znowu zasnąć, bo inaczej będą szaleć całą resztę dnia. Powinnam... Może puścić im kojącą muzykę, nie śpiewaj, bo nie jestem pewna twoich zdolności muzycznych, czy w ogóle jakiekolwiek posiadasz. Ja na przykład nie śpiewam dzieciom, nigdy nie śpiewałam, bo wiem, że nie mam talentu. Wyciągasz telefon i przeglądasz swoje piosenki, aż znajdujesz tę, którą kochałaś jako dziecko. Macie, to pomoże wam zasnąć. Kładziesz telefon na brzegu łóżka i przysuwasz do siebie dzieci. Delikatnie dotykasz ich czułek w rytm melodii. Dzieci wtulają się w ciebie, oczy im się zamykają, a ich dłonie zaciskają się na twoim palcu. Czujesz, jak twoje powieki również opadają. Może też powinnam się zdrzemnąć? Naprawdę, dopiero wszyscy się obudzili i znowu idą spać. Odpływasz. Hello, witamy następnego dnia. Zgadłam? Gdy ponownie otwierasz oczy, widzisz Jasona siedzącego na drugim brzegu łóżka. Cholera, zasnęłam w pokoju Jasona. Tak bardzo przepraszam. Próbujesz wstać, ale twoje ramię utknęło pod śpiącymi dziećmi. Jeśli je wyciągniesz, na pewno się obudzą. Nie, zostań. Wyglądacie bardzo uroczo. Trochę się uspokajasz, ale wciąż starasz się zsunąć niemowlęta ze swojej zdrętwiałej ręki. Janice wspomniała, że kontaktowałaś się z doktorem Fosterem. Co powiedział? Powiedział, że jesteś przemęczony. Zbyt ciężko pracowałeś nad tą fuzją. Potrzebujesz trochę odpoczynku. To chyba prawda. Wreszcie udaje ci się uwolnić ramię spod dzieci, nie budząc ich. Auć, moje ramię też zasnęło. <laughs> Potrząsasz ręką, by przywrócić w niej krążenie. Jason wyciąga dłoń i łapie cię za nią. Wymasuję, to pomoże. O, nie musisz tego robić. Ty zaopiekowałaś się mną wczoraj. Pozwól mi się odwdzięczyć. E, może nie powinieneś wystarczająco... Płacisz jej, okej? Jason jest taki życzliwy. Jeśli odmówię, mogę go zranić. Poza tym masaż by, bardzo by mi się przydał. Jason, dobra, ma masaż brzmi bosko. Obiecałam opcje diamentowe, no to mamy opcje diamentowe. Twarz Jasona rozpromienia się, przesuwając się bliżej do ciebie, kładąc swoją rękę na poduszce. Pierwszy dotyk sprawia, że twoje nerwy zaczynają szaleć. Powoli masuje twoje ramię okrężnymi ruchami, kierując się w górę i w dół, mocno uciskając i głaszcząc każde napięte i obolałe miejsce.
Pochyla się bliżej, a jego chrapliwy głos wywołuje gęsią skórkę na twoim karku. Zgaduję, że chodziło o głos. Nie za mocno, nie żeby coś, ale prawdziwy masaż boli. I to tak, że macie przez następne dwa dni jakby zakwasy? Idealnie. Jęczysz cicho, gdy jego palce przesuwają się wyżej po twoim ramieniu, uciskając twoje delikatne ciało pod bicepsem. Każdy jego dotyk sprawia, że rozpływasz się, a całe twoje ciało rozpala ogień. Już, mi, już, już opadła mi cała postawa, nie? Jak usłyszałam, że już coś... Kobieto, on ci tylko masuje mięśnie. Nie wyobrażaj sobie zbyt wiele, okej? Dobry w tym jesteś. Kieruję się instynktem. Ten instynkt czasem to za mało, jakby nie było. Um, jakby nie było, no tego trzeba też... No, trzeba wiedzieć, gdzie uciskać, żeby komuś krzywdę nie zrobić, nie? Jego palce muskają wewnętrzną stronę twojego łokcia. Otwierasz oczy, twoje mięśnie się napinają. Na jego twarzy pojawia się przewrotny uśmiech. Co to ma znaczyć? Łaskocze? Nie. <laughs> Odsuwasz od niego rękę, zanim zorientuje się, że kłamiesz. Jestem. Jason kiwa głową, po czym ziewa. Aha. Ona w wersji angielskiej nie powiedziała jestem, tylko że w porządku. Dobra. Powinieneś się położyć. Wciąż jesteś chory. Zeskakujesz z łóżka i przechodzisz na jego stronę, poprawiając poduszki, zanim się na nich położy. Czemu nie weźmiesz sobie tygodnia wolnego? Przydałoby ci, przydałaby ci się przerwa. Bliźniaki ucieszyłyby się, jakbyś z nimi pobył. Chciałbym, ale mam jutro ważne spotkanie. Ale... Może powinieneś najpierw porozmawiać z doktorem, czy możesz? Co jeśli fizycznie nie, nie dasz rady? Już i tak dzisiaj narobiłem sporo zaległości w pracy. Dobra, twój wybór, ale nie zapracuj, nie zapracuj się znowu do utraty przytomności. Pomyśl o bliźniętach. Potrzebują cię. Jason zerka na dzieci i w jego oczach pojawia się poczucie winy. Ciągle uczę się, jak być ojcem. Dos- dorastając nie miałem odpowiednich wzorców i wszystko robię no czuję. Aha, no czuję, spoko. Jason wygląda na załamanego, ale jest świetnym ojcem. Powinien to wiedzieć. Trzeba go tylko o tym zapewnić. Powinnam go pocieszyć, jest świetnym ojcem. Totalnie randomowe miejsce, gdzie mogą postawić... Jeps, zabieramy ci piętnaście, siedemnaście diaksów, nie? <laughs> Bo nie ma gdzie ich złożyć. Świetnie ci idzie. Zaufaj mi. Wiem, jacy są źli ojcowie. Ty nie jesteś jednym z nich. Bycie tatą jest dużo trudniejsze niż bycie prezesem. Czasem widzę ich i zastanawiam się, czy wszystko robią dobrze. Myślę, że nigdy nie możesz być pewny. Możesz tylko robić wszystko najlepiej, jak potrafisz i mieć nadzieję, że twoje dzieci wyrosną na dobrych ludzi. Gdy myślę o ich pierwszych miesiącach z Kari, nie chcę, by kiedykolwiek znów były smutne.
Gdy pierwszy raz przyprowadziłem je do domu, płakały bez przerwy. Na początku pomagał mi mój kuzyn Cameron i jego żona Sharon. Bliźniaki nigdy nie dopuszczały do siebie nikogo, aż pojawiłaś się ty. Aha, są bardzo wybredne w kwestii osób, które lubią. Miejmy nadzieję, że uda nam się zastąpić ich złe wspomnienia szczęśliwszymi. Nagle zdajesz sobie sprawę, co właśnie powiedział i... A, on zdaje sobie sprawę, dobra. I otwiera szerzej oczy. To znaczy my, w sensie ktokolwiek będzie je wychowywał. Ciągle został tydzień twojego okresu próbnego. Cóż, może skłaniam się ku temu, by zostać? Naprawdę? Chyba że tobie to nie odpowiada. Żartujesz, prawda? Bo nie wiem, jak sobie poradzimy bez ciebie. I właśnie dlatego przygotuję ci zaraz mój popisowy rosół. Czy rosół może być popisowy? April, dziękuję. Dopiero gdy wchodzisz do kuchni, zdajesz sobie sprawę, że wciąż się uśmiechasz. Uspokój się, April. Jesteś jego pracownikiem, a on po prostu jest miły. Dokładnie. Nie ma możliwości, żeby Jason Holloway interesował się kimś takim jak ja. Dokładnie. Będę ci przytakiwać za każdym razem, kiedy będziesz mówić prawdę i mieć rację. Jesteś w pokoju bliźniąt, bezskutecznie próbując położyć je do spania. Po tym, jak Jason spędził cały dzień w domu, bliźniaki są podekscytowane i ciężko ci je uspokoić. O, tata, biedna. Wiem, wiem, że tęsknicie za tatą, ale musiał wrócić do pracy. Może zabiorę je dziś po południu do jego biura? Przynajmniej będą mogły go zobaczyć. No niestety to prawda, tak dzieci reagują. Moja kuzynka jak yy, została... No była, była teraz w ciąży z trzecim yy, dzieckiem, no to dokładnie to samo było przy pierwszym, że musiała no, ostatnie te miesiące ciąży spędzić w domu yy, i to jedno dziecko młodsze, to takie już co, no co już umie chodzić, to w, jak to nazwać? Mamy dziecko A, B i teraz urodziło się C, no to to dziecko B siłą rzeczy spędzało bardzo dużo czasu z mamą i zrobiło się takim, yy, takim wiecie, takim, no jak to powiedzieć, żeby YouTube mi tego nie... Yy, no tak, taki, taki chodzący przyczep, taki rzep, co się przyczepił i siedzi za mamusią i jest cały czas do niego przyzwyczajony, do niej przyzwyczajony i nie chce jej opuścić na krok. No tutaj jest raz jeden dzień to za krótko, no ale co ja tam się znam. Ignorujesz myśl, że sama chcesz go zobaczyć tak mocno jak ona. Niestosownie. Później stoisz przed, twoją, przed swoją szafą, próbując wybrać strój na dzisiejszy spacer. Wiem, że nic między nami się nie wydarzy, ale mam przeczucie, jakby te wczorajsze chwile coś znaczyły. Chcę dobrze wyglądać, gdy będę u niego w biurze. Myślę, że założę... Okej. Coś uroczego i wesołego. Coś lekkiego i szykownego. E, coś skromnego i prostego, a ja myślę, że to... Jakie to jest piękne! <laughs> Swoją drogą ja kocham tego typu sukienki. Boże, ja mam tych sukienek, o, musiałabym wam kiedyś pokazać, ale raczej nie. E, nie, bo nie ten. E, jakoś nie uśmiecha mi się pokazywanie mojej szafy, <laughs> a właściwie jej zawartości, ale po prostu jak dawniej byłam taka, że nie, nie ubiorę sukienki, a bo jestem gruba, bo jestem niska, bo, bo to, bo tamto, bo sram to, bo mam, nie wiem, szersze biodra i to na mnie źle wygląda. Mm, tak teraz jakby zamiast na to patrzeć, patrzę, mm, mam jakby węższą talię i taka sukienka podkreśla tą talię, przez co wydaje się być w tym miejscu szczuplejsza. To jest plus, tak? <clears throat> Wchodzisz do lobby budynku Hollowaya i czujesz ulgę, widząc blond strażnika, którego poznałaś w dniu swojej rozmowy o pracę. Hej, April, tak? Jestem Connor. Cześć, Connor. Cieszę się, że to ty, że to ty tu jesteś, a nie ten niemiły koleś. Widzę, że Mary Beth zobaczyła w tobie to samo, co ja. Gratuluję. Nie dostałam posady recepcjonistki. Kiwasz głową w stronę wózka bliźniaków. Connor podnosi brwi i wychodzi zza recepcji, by, by podejść do dzieci. O, więc jesteś nową opiekunką. Co, możesz zadzwonić do Janice i powiedzieć jej, że tu jestem? Nie musisz się zapowiadać. Jesteś tu z dziećmi prezesa. Niby tak, ale Janice niezbyt mnie lubi. Boisz się jej? Hmm. Nie za bardzo. Nieźle. Jesteś na nią gotowa? Ym, cokolwiek to znaczy. Jestem gotowa od urodzenia. <laughs> Podoba mi się twoje podejście. Rumienisz się. A mnie... Chodzą po tym korytarzu, wszystko tak strasznie słychać. Mam nadzieję, że nie słychać na odcinku. Nie przejmuj się, Janice. Założę się, że setki kobiet są o ciebie zazdrosne. Ym... No nie jest. Ym... Żadna odpowiedź nie jest poprawna? Jest tutaj jakaś angielska wersja? You bet. Dobra. Ona nie jest o mnie zazdrosna, może w ten sposób. To dlatego, że jesteś zbyt miła. Machasz na pożegnanie Connorowi i prowadzisz wózek do windy, czując motylki w brzuchu. Niesłusznie. Nic nie wyjdzie między mną a Jasonem, ale przynajmniej wciąż mam inne opcje. <coughs> Nie skomentuję. Gdy jesteś na najwyższym piętrze, pchasz wózek do biurka Janice. Zerka na ciebie zirytowana. Czego chcesz? Ledwo mnie zna i tak mnie nienawidzi. Mam ochotę... Um... Będę miła. Byciem niemiłym nikomu nie zrobię na złość. Jak tam twój dzień, Janice? Byłby lepszy, gdybyś powiedziała mi, co tu robisz. Czy Jason ma chwilę? Jest teraz zajęty. Serce ci zamiera. Obwiniasz samą siebie, że nie zadzwoniłaś przed przyjściem, gdy nagle Janice znów się odzywa. W sumie to niech będzie. Możesz wejść do jego biura. Ale właśnie powiedziałaś... Ach, pomyliłam się. Możesz wchodzić. Słodki uśmieszek Janice wydaje ci się podejrzany, ale mimo wszystko otwierasz drzwi do biura.
Ja nie mówiłam, że oni są dobrzy w, w robieniu Polsatu? Nagrałabym kolejny odcinek, ale już po prostu mi gardło zaczyna wysiadać, więc muszę sobie odpuścić. I tak dzisiaj nagrałam chyba z pięć odcinków. To jest w ogóle paranoja. No ale dobra, never mind. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego odcineczka. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i co, do usłyszenia w kolejnym y, odcineczku za tydzień. Y, ja już nie przedłużam. Do następnego, cześć, pa pa!